Cześć, siemano, witam wszystkich serdecznie, squido z tej strony, odcinek 57 w sezonie trzecim w dzienniku z Minecraft. Rozpoczynamy dzisiejszą zabawę od jakże bardzo fascynującego odebrania mięsa z grilla. Proszę bardzo, tak oto mięsko z grilla i troszkę expa nam przybyło, którego to możemy wykorzystać na naprawienie łopaty, ale chyba jeszcze trochę leveli mi brakuje, dlatego z tym się troszkę powstrzymam. Natomiast jak pamiętacie, w odcinku 2 wstecz, już to będzie, bo on był nagrywany tak trochę dziwnie, tak trochę inaczej, zabraliśmy sobie trzcinę cukrową. Okej, muszę skonfigurować zaraz słuchawki, bo nie słyszę tam, gdzie powinienem i będzie taki zły dźwięk. Speaker list, Samsung Connect. Dziękuję bardzo, już jestem skonfigurowany. Trochę to zajęło. Przepraszam za jakość dźwięku, która była wcześniej, ale miałem na głośnikach. Teraz to mamy mięsko, mamy wszystko co potrzebne. Farmy możemy wypuścić, zobaczyć jak to teraz działa. Te farmy, czy się coś poprawiło, czy niekoniecznie, czy nie wiem co ja powinienem robić ze swoim życiem itd. Itp. Niż tylko takimi farmami się bawić. No squido... Ojej, zabrałem 3 buraki niechcący, oddaję. I wychodzi na to, że no całkiem nieźle sobie to poradziło. Zostaje tak naprawdę tutaj parę sztuk, zresztą zobaczmy sobie ile. 6 sztuk, no to jest tyle co nic, czyli to działa bardzo dobrze. No zobaczcie, to już się wchłonęło. I polecam wam taką farmę, bo jednak daje sobie to radę. No ten tutaj ewidentnie powinien być raczej z tej strony, żeby więcej zbierać bardziej efektywniej. No ale nie ma na co narzekać, prawda? Mam nadzieję, że nie ma. Tutaj klik, żeby sprawdzić, jak to jest podłączone. Dobrze jest podłączone, tak jak powinno być. A widzicie, że mam łopatę z <laughs> jedwabnym dotykiem. Tak jakoś zabrałem i tak jakoś właśnie jest. Właśnie z delty, bo do delty mamy już kolejkę gotową. Widzicie, tory się tam palą. I tory się palą na całej długości kolejki do bazy delta. Jeszcze mnie czeka kilka modyfikacji tej kolejki, ale max jeden odcinek to będzie, więc się tam nie przejmujcie, że znowu muszę robić odcinki z kolejki, bo nie muszę i nie będę robił. Max jeden odcinek. Resztę tam na live jakoś sobie porobimy. Tak zresztą jak całą elektryfikację robiliśmy na live'ie. No było to trochę zabawy.
I co jeszcze robiliśmy na live'ie? Ci, co byli na live'ie, to wiedzą, że troszkę się tam domek zmienił. Zaraz wam pokażę. Ci, co mają sprawny wzrok, to już wychwycili pewnie te niuanse, które tam zmienialiśmy w domku. Bo naprawdę to niewiele było, ale jest zawsze coś. Dobra, krowy, myślę, że macie dość najedzone. Dość się najadłyście, okej. Świnie. Was też tutaj rozmnażamy. Ej, na tym kliku powinienem zamykać, zapomniałem. Widać, że świnie tutaj nieźle te marchewki jedzą. Zobaczcie, świnie to mają apetyt. Wow! Myślałem, że to krowa do mnie idzie, ale to tylko zombiak. Dobra, świnie, dziękujemy wam. Zombiak zdechnął. Nawet expa nie zostawił. Co za świnia z niego? Dobra, oni nie chcą więcej jeść tych marchewek. Ale trochę zostawiły wieprzowinki. Natomiast to, co mnie interesuje stąd, to krowy, bo krowy mają skórę. Nie wiem, czy aż tyle będzie jej potrzeba, no ale na wszelki wypadek wezmę. Też tutaj nie mam żadnego oświetlenia, to jest takie ciekawe. Dzisiaj robimy bibliotekę. Bibliotekę. Trzeba będzie w końcu zrobić to oświetlenie, coś tu porobić. Dach trzeba będzie zrobić, squido, co ty robisz? Są ambitne plany tutaj po robieniu. O, widzicie? Już pierwsza taka zmiana rzucająca się w oczy. Ale to nie wszystko. Ech, teraz milion tych będzie. O nie! Patrzcie, to jest mój pies? Ja nawet zapomniałem, że mam psa. A może to nie jest mój pies? Jakiś inny pies. Tak? Nie jest to mój pies. Po prostu pies, który nie lubi szkieletów. Mam jakieś kości? Nie ma, nie mam. <laughs> A, wiem, czemu psy nie lubią szkieletów ogólnie, no bo szkielety są zrobione z kości. A psy, no jedzą kości. Logiczne. O, lag! Wow, co się to wydarzyło? Dobra, ja stąd uciekam, bo ja nie wiem, co się tutaj kompletnie dzieje. Kwestia jakichś magicznych zdolności, no naprawdę. O, zobaczcie sobie. Uuu. <laughs> Jeszcze parę takich drobnych modyfikacji trzeba będzie zrobić. No nie mam kości piesku, żeby ci dać, przykro mi.
Przykro mi, nie wypadły co jest z tego szkieleta kości. Jak zwykle auto jump się musiał włączyć, jakaś dziwna kreska na minimapie. Ja nie wiem, co to jest. Po prostu nie wiem. Chodźmy się przespać. A zaraz wam pokażę, co się zmieniło jeszcze w domu i pokraftujemy sobie też trochę, żeby było tak ciekawiej w tym odcinku. No nie zrobię chyba z tego stołu zaklinanego, chociaż nie, zrobię. Nie pamiętam, jaka tam była receptura. Na pewno tak, 3 obsydiany na sam dół. Diament pewnie po środku i co jeszcze? O, zobaczcie, tutaj się zmieniło też troszkę. Niewiele, bo niewiele, no ale takie drobne zmiany. I teraz pokażę wam bryłę tutaj u góry, tylko sobie jeszcze pozabijamy te stworki. Głównie to dla expa je zabijam. Bryłę tutaj u góry, no to jest takie tutaj zwężone. Jak widzicie, no ja to budowałem w taki sposób, więc żadna nowość. Ale tutaj jest takie okienko dodatkowe i tu jest jeszcze okienko dodatkowe. Więc taka ciekawostka. Uznałem, że to będzie lepiej wyglądało niż taka jednolita bryła, bo trochę mi to nie pasowało. No i zmieniły się tutaj te filary wszędzie. Więc cały dom mogę obejść, żeby wam pokazać. Wszędzie się te filary zmieniły na takie bardziej jednolite. Tutaj od środka oczywiście nie, ale na przykład z tej strony. O. No i co jeszcze się zmieniło, to w końcu zrobiłem ten pas. Jak widzicie, jest on taki, jaki był, z drobnymi zmianami. Z drobnymi, bo tutaj nie zauważycie tego za bardzo z zewnątrz, poza tą brzozą na froncie. Ale tutaj mamy craftingi pod beczkami, pod naszym magazynem, bo uznałem, że jednak należy to trochę zostawić, a tutaj, żeby to jakoś oddzielić, dałem taki blok drewna. Ale to już tyle, bo się za dużo rozgadam, jeszcze jakieś barierki. Fajnie ten balkon wygląda, trochę skrócony został. Farm kaktusów będziemy rozbudowywali, tylko nie wiem, czy to robić na odcinku, czy to robić na live'ie, dlatego piszcie w komentarzach, jak to mam robić, czy z tego odcinek zrobić, no bo to jest praktycznie to samo, co już wcześniej robiłem, tylko powielone dwa razy, więc nie wiem, czy jest sens robić odcinek z tego, co już było. No a no właśnie, i to jest główny argument, dlaczego nie robić odcinka.
I tak, drop do dropu. Tutaj nie będę jakoś kreatywny bardzo. Psa mógłbym oswoić, ale mi się nie chce. Za to robimy sobie biblioteczki. Wezmę też jakieś drewno, no nie wiem, najzwyklejsze. Najzwyklejsze dębowe. Mocne, <laughs> dębowe mocne. Chyba że mam jakieś inne. O, mam na przykład to świerkowe, ale to i tak będzie mało, wiecie? Znaczy, nie. 6 razy 15? No nie, to będzie dość. Dobra. Nie szalejmy. Nie szalejmy. Przecież z tego, co dobrze wyliczyłem, znaczy, gdzie jest ta moja trzcina? Hello? Dobra. Teraz się martwię, gdzie ją położyłem. Tu jest 35, no dobra, weźmy to. Ale przecież wziąłem dwa staki, nie? I znaczy mam nadzieję, że wziąłem. Dobra. Lecimy z misją odzyskania trzciny. Pewnie jest... Pewnie jej w ogóle nie wziąłem. Oczywiście Squido planował wziąć, ale nie wziął. Weźmy sobie nawet tyle, żeby wystarczyło. Crafting najbliższy jest tutaj. Pięknie postawiony. To już wziąłem, więc nie potrzebuję więcej expa. Postawimy to sobie tu. Przynajmniej nie z jedzenia. Z jedzenia za to jest i tak mało expa, jak widzieliście. No i kraftujemy kartki. Kartki, jak widać, bardzo łatwo się kraftuje. Zrobimy sobie to z, nie wiem, z 15? To zobaczcie, z 15 jest tylko 45, bo to 3 kartki papieru się robią, a nie jedna. No to mnie zaskoczyło, ale nie, uwaga. Uwaga, uwaga. To nie jest poprawne rozwiązanie. Potrzebujemy tego 3 razy więcej. Czyli tyle i jeszcze raz 15. Czyli no 45. Oj, tutaj przesadziłem o jedno. 45 razy 3 to jest 135 sztuk trzciny. Tyle trzeba mieć, czyli ponad 2 staki lekko. Tak jak już wcześniej kiedyś mówiłem na odcinku. No i dlaczego akurat tyle? No bo jak oprawimy to w skórę. Kurczę, żebym się tylko nie pomylił, bo się wygłupię. Gdzie jest teraz to oprawianie w skórę? Przecież mam skórę i mam kartki. Co jest?
Stół kartograficzny z dwóch kartek się robi, ale stół kartograficzny mnie nie interesuje, bynajmniej nie teraz. Książka, no dobra, zrobimy ręcznie, skoro się nie da normalnie. No widzicie, ja znam recepturę na pamięć. Cyk, pojawiła się nam. To jest właśnie dziwne, że czasami niektóre receptury się nie pojawiają, a inne się pojawiają. No i 45 książek. Dlaczego aż tyle, Squido, tego zrobiłeś? No bo już wam pokazuję, znowu nie ma receptury, a ja ją znam. Tak się ją robiło. Na biblioteczki, nie? No i teraz pokazuję wam, jak to ma wyglądać. No myślę, że tu nie będę tłumaczył jak dziecku, no bo widzieliście, nie? Że na początku było 135, podzielone na 3 to jest 45 i znowu podzielone na 3 to jest 15. Czyli innymi słowy, jak chcecie zrobić 15 biblioteczek, to potrzebujecie 9 razy więcej trzciny. No bo 15 razy 3 razy 3. 3 razy 3 jest 9. No i tak wytłumaczyłem, i tak. <laughs> Cały squiduś. Dobrze, no i stawiamy to już, układamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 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 15, ok. Jakoż to się ustawiło. W tym miejscu postawimy sobie za to ten stół do zaklęć. Dokładnie, stół do zaklęć. Tutaj nie wiem, jak to oświetlić, jakoś tak fajnie, żeby było oświetlone, bo widzę, że te pochodnie są teraz tak nawalone, niezbyt estetycznie. A chcę to zrobić właśnie tak estetycznie. O, może będzie troszkę lepiej. Troszeczkę. Przybywam z recepturą. Potrzebujemy zrobić kolejną książkę, czyli potrzebujemy kolejne 3 sztuki tego cennego surowca, jakim jest trzcina cukrowa. Potrzebujemy też 4 sztuki obsydianku. Powinny być tutaj. Bardzo ładnie, że są. Się cieszę niezwykle. I potrzebujemy jeszcze diamentów. Diamentów najdroższych moich. Ojej, i tutaj łopata. Marta, spieszymy ci z pomocą. Dlatego tak to się wytwarza. Już widzicie. Stół do zaklinania. Bardzo przydatna rzecz. Zobaczymy sobie, co tam można wygrać w nim. No i jak dużo będę musiał się naekspić. Cyk! Mamy go. Aha, i jeszcze potrzebny nam jest taki fajny surowiec.
No, jeszcze tego brakowało. Tak, tu mam całą skrzynię na niego. Ale trzymam też w tej skrzyni barwniki. O dziwo. Ale niżej pewnie mam też go trochę, nie? Bo tutaj jeszcze tej skrzynki nie rozładowałem, więc pewnie jest go trochę więcej. I co takiego potrzebujemy? No jakiś przedmiot do zaklinania. No nie będę zaklinać czegoś, co już mam, wszystko mam zaklęte. Nawet tą łopatę, którą gdzieś tam znalazłem chyba. Zabierzmy sobie łuk na przykład. Chciałem zaklinać łuk. I kuszę trzeba będzie też zakląć z takich nowych rzeczy, a reszta się już tak nie liczy za bardzo. I zobaczmy, 30 level. No pewnie, że 30 level. Nie byłoby nic <laughs> trudnego, gdyby to miał być jakiś tam 30 level. Zobaczcie, że przez to okienko można zobaczyć na nasze statuły, znaczy tablicę honorową. No i teraz właśnie wypada na tą tablicę honorową kogoś umieścić, bo zbliża się koniec odcinka. No a powinienem umieścić na tablicy różne osoby. Dobrze, zostawiłem pewnie, nie wiem, w tej skrzynce. Pewnie, w tej skrzynce zostało, ale tutaj jest, ja mam wszystko porozrzucane. Tu jest łopata, którą też będziemy naprawiać, Martę, więc zaraz się możemy też za to zabrać. Więc wychodzimy, no już nie można skakać z tego balkonu, bo jest opłocony, że tak powiem, ale można by było skoczyć z tego na upartego. Ale no, szkoda się tam zabijać. Trzeba będzie trochę wypełnić tutaj dirtem. Dirta akurat mam dużo, więc teren zielony ładny można będzie stworzyć. Na tablicę wielką, zobaczcie, na tablicę wielką, kogo by tu teraz umieścić? Jak myślicie, kto zasługuje na zaszczytne miejsce? Ja myślę, że to miejsce należy się takiemu mojemu widzowi, który ma nick Kapsel. A to dlaczego? Dlatego, że bardzo pomaga mi na live'ach i często jest na tych live'ach, ale co najważniejsze, z własnej inicjatywy stworzył serwer dla widzów. Stworzenie serwera to nie jest prosta sprawa, bo oprócz znania się na wszystkim, trzeba mieć do tego sprzęt. No i on właśnie posiada taki sprzęt, on go utrzymuje, on go serwisuje i to jest po prostu wielka rzecz. No, Niby to jest takie nic, się wydaje, ale naprawdę ja to doceniam. I wyrazem tego, że to doceniam, jest ta tablica Pozdrawiam Ciebie, Kapsel, bo naprawdę na to zasługujesz. Honorowa tablica. Coraz mniej jest tych honorowych miejsc. Prawie już połowa. Myślę, że tak za 2-3 tygodnie to już będziemy mieli wszystko uzupełnione. Tak bardziej za 3 czy 4 nawet. 4. Zobaczymy, jak to właśnie wyjdzie z tą tablicą honorową, bo chcę wszystkie miejsca uzupełnić, a być może nawet zrobię drugą, kolejną. W tym odcinku to już będzie wszystko. Chociaż nie. Chociaż zobaczymy, ile jeszcze expa potrzeba zebrać, żeby naprawić łopatę, bo trzeba sobie to przypomnieć. Na naprawę łopaty potrzebujemy jeszcze 2 levele. Więc w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was. Na razie, pa i cześć.